Za nami ponad tydzień zmagań z powodzią. Politycy dwoją się i troją, by pokazać swoją propaństwową twarz, być w mediach. I jak to bywa w życiu, nie wszystkim ta misja bycia z ludem wychodzi. A nawet jak jednym wychodzi bardziej niż innym, to muszą równać do zera za sprawą koleżanek i kolegów z partii czy koalicji, którzy charakteryzują się mocnym deficytem intelektualnym. Lista nazwisk jest długa. Gdybym zdecydował się na wymienienie wszystkich, to od razu dodam od lewicy do prawicy, ten odcinek byłby rekordowy pod względem długości. Ale przecież ja mam inteligentnych odbiorców moich treści. Piszcie w komentarzach nazwiska, nie krygujcie się. Marcin Palade Statystycznie, zapraszam. Dziękuję za Waszą obecność, za subskrybowanie mojego kanału. Zachęcam tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. Jest nas znacznie więcej niż pokazują to oficjalne statystyki YouTube'a. Podobnie jak liczba oglądających moje odcinki. Ale jak się ma szczególną opiekę, zwłaszcza dotykając trudne kwestie dla, to aktywizują się z automatu takie. No i oficjalnie mamy to, co mamy. Ale jedziemy dalej. Nie oglądamy się na opiekunów kanału, tych krajowych i tych zagranicznych. Dziękuję za Wasze komentarze, lajkowanie i podawanie dalej moich odcinków. Dziękuję za wpłaty za pośrednictwem platformy Buy Coffee, Zrzutka i Patronite. Dzięki nim mogę spotykać się z Wami regularnie i rozwijać mój kanał. Monetyzacja? Zapytacie? Bez zmian. Zablokowana. Gdyby oglądać T V N czy T V P Info, a propos, czy tę ostatnią stację ktoś z Państwa ogląda? Pytam, bo gdybyście włączyli, siadając z rodziną przed telewizorem, to znacząco byście podnieśli słupki oglądalności. Ale wracając do meritum. Gdyby oglądać stacje sprzyjające obecnie rządzącym, to można byłoby odnieść wrażenie, że od samego początku w sprawie powodzi wszystko było i jest pod pełną kontrolą. Ale rządzący zapominają, że Polska się zmieniła i większość z nas czerpie wiedzę z mediów społecznościowych, a te, prezentując wiele punktów widzenia, w ocenie tego, co dzieje się w walce z żywiołem, już tak na różowo wszystkiego nie malują. Jeszcze w ubiegły piątek wszystko miało być i zapowiadać się tak, że nie będzie Armagedonu. Swoją drogą, kto personalnie w taki fejkowy obraz rzeczywistości wyposażył samego premiera Donalda Tuska? Komu podlegają służby meteorologiczne? Nie przypadkiem najmniej kompetentnej ekipie ministerialnej od klimatu i środowiska?
Wielu te słowa premiera zapamiętało, stąd jego start od soboty, właśnie za sprawą piątkowego spokoju, nie należał do łatwych. Nie czas, by na tym etapie zadawać pytania o stan przygotowań wszelkich służb do pomocy niesionej powodzianom, ale za jakiś czas nie sposób będzie pominąć w przestrzeni publicznej kwestii związanej z infrastrukturą powodziową, inwestycjami, tymi wykonanymi i wstrzymanymi przez poprzedników, czyli Prawo i Sprawiedliwość i obecną centrolewicową większość, bez wyjątku, do spodu. Zwłaszcza że w tygodniu pojawił się nam za sprawą występów Polsat News doktora Chociana wątek ewentualnych powiązań ekoklimatystów z niemieckim wywiadem B N D. Mnie to nie zaskoczyło, nawet na jotę. Aktywność B N D szkodząca polskim interesom to jak chleb powszedni. Co na to kontrwywiad? Polski kontrwywiad? A my go w ogóle mamy? A jeśli tak, to czy jednym z głównych jego zadań, zadań nie jest ochrona polskich interesów, niezależnie od tego, czy operują tu wrogowie, czy przyjaciele, z korzyścią dla nich, a nie korzyścią dla nas. No marginesie, wiecie, że portal dla niesprawnych intelektualnie o nazwie Na Temat zadzwonił do B N D i zapytał, czy to prawda, że werbują nad Wisłą ekoklimatystów. No jak myślicie, co odpowiedzieli? Przyznali się? Udostępnili listę agentów wraz z zarobkami? Tych wszystkich fundacji, stowarzyszeń, które wyrosły jak grzyby po deszczu, speców od ekoklimatu. Komedia. Przyjdzie jeszcze czas do tego wrócić. No dobrze, ad meritum. Po stronie centrolewo mamy więc wyjątkową aktywność premiera Donalda Tuska. Potem jest długo, długo nic. No i jak popatrzeć szerzej, to już w ramach Koalicji Obywatelskiej już tak miluśko nie jest. Bo cóż z tego, że premier prowadzi sztaby, odwiedza zalane tereny, musztruje służby, jak wychodzi taka minister Urszula Zielińska, cała na zielono, no bo jakby inaczej, przecież ona jest z partii Eko, Zielonych. I pisze bzdurę za bzdurą. Zresztą wysyp jej wypowiedzi z przeszłości jest całkiem spory. W tym słynny filmik, gdzie udowadnia y, nam wszystkim, że jeśli chodzi o naturę, na pierwszym miejscu nie jest człowiek. W towarzystwie Eko-H D K kogo? Szymona Hołowni. Ten ostatni to, jak w ostatnim czasie, chodząca porażka. Coś tam próbuje, ruszając ustami, ale sensu to nie ma absolutnie żadnego. Rozumiem stres. Koleżanka podbiera partię i zaraz może wysadzić marszałka tysiąclecia z partyjnego konia, albo używając terminologii kolarskiej, wydrzeć mu żółtą koszulkę. I znowu składamy sobie kombo pod nazwą Trzecia Droga i co widzimy? Z jednej strony wspomnianego Hołownię w pakiecie z partyjną koleżanką Hennig-Kloską, Topiącą jedni i drudzy, topiący trzecią drogę. Z drugiej Władysław Kosiniak-Kamysz, próbujący ratować tonącą trzeciodrogową łajbę. Chwaliłem go w poprzednim odcinku za operację Feniks. On też nie ma łatwo w swojej stajni, jak wspomniany już Donald Tusk z taką Zielińską. A propos sztabów, są transmitowane na żywo. Mają pokazać, że mamy w Polsce gospodarza, gospodarzy. Pewnie przez kilka dni to się jeszcze będzie sprzedawało, ale za niedługo padną pytania o praktykę. Jak się mają uzgodnienia, decyzje do realnej pomocy dla powodzian? To będzie test dla rządzących, gospodarzy, ich sprawczości. Ważny dla centrolewo, bo wiemy, że z tą sprawczością od miesięcy były bardzo poważne kłopoty. Gdyby przy okazji pomocy popowodziowej także tu był deficyt, to w pamięci wielu to może mieć wpływ na decyzje wyborcze w dwa tysiące dwudziestym piątym i dwa tysiące dwudziestym siódmym. Od razu dopowiem, tych sytuujących się pośrodku, dalekich od demokratycznych lemingów i patriotycznych pelikanów. A elekcja w dwa tysiące dwudziestym piątym może być na styk, bo następuje nadzwyczaj szybkie zmęczenie materiału u demokratów, podobnie jak batalia w dwa tysiące dwudziestym siódmym. Tu nie idzie walka o osiem czy dziesięć punktów procentowych przesunięć. Tu idzie walka o dwa trzy punkty, bo one mogą już przybliżyć nas do przewrócenia obecnego politycznego stolika. Ale że nawet te dwa trzy punkciki miałyby przewędrować ku opozycji, to ta musi zrobić cokolwiek zjadliwego. Konfederacja żyje kampanią prezydencką. Prawo i Sprawiedliwość? No cóż, prezes Kaczyński jest już myślami przy kongresie zjednoczeniowym, czyli połączeniu PiSu i Suwerennej Polski. Najkrócej, zabieg, który nie da pewnie zysków, a może jeszcze pozwolić innym uczknąć z tego, co PiS ma na dziś w słupkach. O tym przy okazji kongresu, czyli już niebawem. Co do PiS, to mamy z jednej strony obrazki z byłym premierem Morawieckim na zalanych terenach i ten, który utkwił mi w pamięci, być może wam także, konferencję radomskiego PiSu o pomocy dla powodzian, zobrazowane wiecie czym? Kilkoma zgrzewkami wody. P R jak przystało na zamknięty fundusz emerytalny Prawa i Sprawiedliwości. Ci młodsi z tej partii, co potrafiliby jeszcze powiedzieć coś sensownego, są w Parlamencie Europejskim, zajęci pierwszymi przepływami. Jeśli jeszcze nie widzieliście mojego odcinka o tym, ile zarabiają europosłowie, zachęcam. Jest konkretnie i na wesoło. Słowem, polska klasa polityczna nie zaskakuje. Jest taka, jaka jest. Taka, jaką zdrowa część społeczeństwa ją postrzega. Takie zdarzenia jak powódź w dobie popisowego zakleszczenia i z tym prowadzącym do odruchów wymiotnych, wyliczaniem, kto ile nie zbudował wałów w okresie, kiedy rządził, to gleba pod rosnące szanse trzeciego kandydata w wyborach prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego. Jeszcze go nie ma na horyzoncie, ale z niepublikowanych badań mogę Wam powiedzieć, że ponad dwadzieścia procent Polaków jest gotowa na takiego kandydata zagłosować już w pierwszej turze. No, może od kilku dni nawet to będzie trochę więcej niż te dwadzieścia parę procent. Innymi słowy, jesteśmy zmęczeni tym popisowym zakleszczeniem i zobaczymy, czy w przyszłorocznych wyborach prezydenckich będziemy mieli niespodziankę. Być może to, co dzieje się wokół powodzi, właśnie do tego nas prowadzi.